Witajcie, słuchacze kanału. Chciałem przetłumaczyć kolejną erę Wodnika, ale tam na kanale Era Wodnika jakiś zastój. Może urlop sobie ktoś wziął. Pojawiają się powtórki. To, co za chwilę przeczytam, mam wrażenie, że końcówka już kiedyś była. Nawet i tytuł podobny pamiętam, chociaż nie mogę go znaleźć tutaj w swoim zbiorku. Przystępuję do czytania. Zły sen wkrótce się skończy. Kochani, w tym czasie ścieżka może wydawać się trudna, ale kimkolwiek jesteś, ścieżka zawsze zaprowadzi cię na miejsce przeznaczenia. Posiadacie więcej mocy niż wszelkie siły mroku razem wzięte. Zbliża się czas wielkiego objawienia i wygasa czas tych, którzy postanowili zaciemnić świat manipulacją. Nasz świat przeżywa mroczne czasy, ponieważ tak powinno być, gdy światło przechodzi przez ciemność i prowadzi ludzi ku ich przeznaczeniu. Strasznemu i cudownemu jednocześnie. Strasznemu dla niektórych i cudownemu dla innych, zgodnie z tym, kim jesteście i kim zgadzacie się być, a także zgodnie z waszą zgodą otwarcia się na poziomie miłości. Nasz świat jest na skraju przepaści, a to oznacza, że doświadczamy momentu wyzwolenia. Wszystko, co nie jest już zgodne ze Stwórcą, ma zostać zakończone. Bądźcie pewni ogromu miłości, która jest wam dana nie tylko przez źródło, ale także przez wszystkie istoty światła mające misję ochrony naszego świata. Ale istnieją rzeczy, których nie da się uniknąć, aby przejść z jednego świata do drugiego. Brak jest schodów lub też mostu, przez który można by przejść. Jedyną możliwością, aby przejść przez otchłań, jest miłość. Ci, którzy tego nie zrozumieli, spadną w przepaść, ale to nie ma znaczenia, życie jest wieczne. Natomiast ci, którzy wybrali ścieżkę światła, będą kontynuować swoją misję, wzrastając na wszystkich poziomach i kontynuując wspaniałe życie. Dla naszego świata zaplanowane są cudowne rzeczy i do momentu, zanim ciemność zostanie całkowicie pochłonięta przez światło, minie jeszcze trochę czasu.
Istnieją dwa sposoby zrozumienia życia. Pierwszy intelektualny, a drugi wibracyjny, czyli z poziomu serca, serdeczny sposób rozumienia. On nie opiera się na inteligencji. Ci, którzy żyją intelektem, lgnąc do władzy i pieniędzy, trzymają się wiatru. Trzymają się najważniejszej iluzji, która tylko może istnieć w tym świecie. Trzymają się iluzji mocy, władzy i pieniędzy, która zostanie zmieciona jak snopek ze słomy. Ale wiatry transformacji nie tkną tych, którzy odkryli siebie, którzy szukają światła, którzy naprawdę szukają miłości. Wy będziecie mieli pełną pewność, że Stwórca i Wszechświat nigdy nie opuszczą istot żyjących we wszystkich światach. Decyzja należy do was, czy wznosić się każdego dnia o mały krok, czy też zawrócić, karmiąc się lękiem, niższymi emocjami i zwątpieniem. Módlcie się sercem, poproście Wszechświat o przyspieszenie transformacji tego świata. Dzisiejszy człowiek przeżywa koniec czasu, który jednocześnie będzie odnową świata i życia. Podążacie ku przyszłości pełnej światła i radości. Łatwo zapomnicie o świecie, w którym żyjecie. Niektórzy nawet nie będą mieli wspomnień tego, a jeśli ta pamięć się zachowa, to będzie podobna do złego snu i stopniowo zniknie całkowicie. Ufajcie, że wielu z nas pracuje poza przestrzenią widzialną, aby pomóc tej ogromnej transformacji naszego świata. Ale ta praca wykonywana za kurtyną materializuje się w świecie widzialnym. Ufajcie i módlcie się sercem, a nie słowami z kościoła. I budujcie mosty światła z jednego świata do drugiego. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.